Porozmawiajmy więc o lekkich, zwykłych łańcuchach. Łańcuch o dużej wytrzymałości, czyli ten tutaj, jest cięższy od lekkiego łańcucha, ponieważ grubość materiału jest większa. Ten łańcuch ma więc cieńszą grubość niż łańcuch o dużej wytrzymałości. Powodem tego jest to, że łańcuch o dużej wytrzymałości jest napędzany przez grubszy wałek, który ma dziesięć lub dwanaście milimetrów średnicy. To odpowiada wałkowi o średnicy trzech ósmych lub pół cala, ale lekkie łańcuchy są przeznaczone raczej do wałków o średnicy sześciu lub ośmiu milimetrów, czyli jednej czwartej cala lub pięciu szesnastych cala. Te łańcuchy, czyli lekkie łańcuchy, są lekkie i mają zwykłą konstrukcję, więc nie mają żadnych tnących, przyspawanych do krawędzi węglików spiekanych. I te łańcuchy są używane głównie do usuwania kamienia lub czyszczenia rur, usuwania zatorów wewnątrz rur P V C, ponieważ węgliki spiekane są przeznaczone do stosowania wewnątrz rur metalowych lub glinianych. Jak widać tutaj, dla mniejszych średnic jest pojedynczy łańcuch, a następnie oczywiście liczba łańcuchów wzrasta w zależności od średnicy rury, aż do trzech łańcuchów, jak widać tutaj. Dostępne są również z głowicą wiertniczą lub bez niej, w zależności od wybranego wariantu. Ale ponownie te łańcuchy są głównie używane do usuwania zatorów w rurach P V C. Wersja mini to coś w rodzaju hybrydy pomiędzy łańcuchem okrągłym a zwykłym łańcuchem. Mam nadzieję, że to było pomocne. Dziękuję za oglądanie.